Ekspres Intercity Korfanty z Wrocławia do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor przy peronie trzecim. Ekspres Intercity Korfanty z Wrocławia do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor przy peronie trzecim. Na początku składu w sektorze pierwszym zatrzymują się wagony oznaczone numerem piętnaście osiem siedem sześć. W sektorze drugim wagon restauracyjny, wagony klasy pierwszej numer cztery i trzy. Ekspres Intercity Korfanty z Wrocławia do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor przy peronie trzecim. Pociąg Regio spółki Przewozy Regionalne do Gliwic podstawia się na tor przy peronie pierwszym.